Wyobraź sobie, że mieszkasz w kraju, w którym przywódca ogłasza się ojcem narodu i każe budować złote pomniki swojej osoby. Witaj w Turkmenistanie, jednym z najbardziej dziwacznych i autorytarnych krajów na świecie. Ograniczenia są tam tak absurdalne, że można pomyśleć, że mówię o Korei Północnej. Ale nie, dzisiaj odkryjesz najbardziej tajemniczy kraj świata. Publiczne pocałunki są zakazane, istnieje kontrola nad tym, co ludzie mogą nosić, czarne samochody są zabronione, a podróże zagraniczne są mocno ograniczone. To jednak nie wszystko. Kobiety podlegają ścisłej kontroli swojego wyglądu, obcisłe ubrania i krzykliwy makijaż są zakazane. Chcesz dowiedzieć się więcej? Przygotuj się na odkrycie najbardziej szokujących i mrocznych tajemnic tego zagadkowego kraju. Zanim zaczniesz oglądać wideo, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To motywuje mnie do tworzenia więcej treści dla Was. Turkmenistan to kraj w Azji Środkowej, graniczący z Kazachstanem, Uzbekistanem, Afganistanem i Iranem. Położony jest w regionie pustynnym z ekstremalnie gorącymi latami i zimnymi zimami. Stolicą kraju jest Aszchabad, założony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku jako rosyjska forteca. Miasto znacząco się rozwinęło na przestrzeni lat, zwłaszcza po uzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Aszchabad posiada rekord świata w liczbie budynków pokrytych białym marmurem, co przyniosło mu przydomek Białe Miasto. Turkmenistan jest krajem rządzonym autorytarnie, kierowanym przez Serdara Berdymuchamedowa, syna byłego prezydenta Gurbanguliego Berdymuchamedowa. Reżim charakteryzuje się silną kontrolą państwa nad mediami, internetem i życiem społecznym. Kraj zajmuje ostatnie miejsce w indeksie demokracji i jest uważany za najbardziej represyjny na świecie. Chociaż mobilny internet przyniósł pewne zmiany, wolność w sieci jest nadal daleka od rzeczywistości. Rząd sprawuje ścisłą kontrolę nad internetem, monitoruje wszystkie działania online i blokuje większość mediów społecznościowych. Łamiących zasady czeka więzienie lub zaginięcie. Stolica ukazuje puste ulice i aleje, a wszechobecny klimat strachu przed represjami i kontrolą państwa tworzy wśród obywateli atmosferę samotności, co przyniosło miastu przydomek Miasto Umarłych. Niedawny incydent dotyczył grupy europejskich turystów, którzy odwiedzili Turkmenistan. Robili zdjęcia w miejscu, które wydawało im się zwyczajne, nie wiedząc, że fotografowanie jest tam zabronione. Turkmeni uznali jednak ten obszar za wrażliwy. Turyści zostali otoczeni przez uzbrojonych policjantów i zabrani na przesłuchanie. Lokalni urzędnicy oskarżyli ich o szpiegostwo, co w Turkmenistanie wiąże się z poważnymi konsekwencjami. Bez odpowiedniego wsparcia prawnego i z ograniczoną możliwością komunikacji z zewnątrz turyści Byli przetrzymywani przez kilka tygodni w trudnych warunkach i poddawani rygorystycznym przesłuchaniom. Wiadomość o uwięzieniu turystów szybko się rozprzestrzeniła, wywołując falę oburzenia i zaniepokojenia wśród rządów europejskich i organizacji praw człowieka. Na rząd Turkmenistanu wywierano intensywny nacisk dyplomatyczny, aby zapewnić uwolnienie turystów. W końcu po kilku tygodniach negocjacji i międzynarodowej presji turyści zostali zwolnieni i mogli wrócić do swoich krajów. Ten incydent nie jest odosobniony, lecz stanowi przykład nieprzewidywalności i represyjnego charakteru reżimu w Turkmenistanie. Rząd rygorystycznie kontroluje wolność wypowiedzi i przemieszczania się, a każdy drobny błąd może mieć poważne konsekwencje. Turkmenistan rywalizuje z Koreą Północną o tytuł kraju z najmniejszą liczbą swobód osobistych i najbardziej tyranicznymi prawami. W reżimach komunistycznych kult jednostki jest powszechny i przedstawia przywódcę politycznego jako niemal boską postać. Zarówno w Korei Północnej, jak i w Turkmenistanie praktyka ta jest skrajna, a przywódcy są traktowani jak bogowie lub zbawcy w podręcznikach szkolnych, co ułatwia manipulację społeczeństwem. Po upadku Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Turkmenistan odzyskał niepodległość, ale miał tylko trzech prezydentów, a właściwie trzech dyktatorów. Zdaje się, że istnieje między nimi konkurencja, kto ustanowi bardziej absurdalne prawa. Pierwszym prezydentem był Saparmurat Nijazow, który rządził krajem od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego do dwa tysiące szóstego roku. Wyniósł kult jednostki na niespotykany wcześniej poziom, ogłaszając się prezydentem dożywotnim i wprowadzając dziwaczne prawa. Jednym z najbardziej znanych przykładów było opublikowanie książki Ruchnama, która była obowiązkową lekturą w szkołach i na uczelniach oraz wymagana do uzyskania prawa jazdy czy pracy w urzędzie. Zmienił też kalendarz, nazywając miesiące swoimi imionami, imieniem swojej matki oraz tytułem książki. Zakazał również baletu, opery, cyrku, psów i palenia w miejscach publicznych. W trakcie swojej prezydentury Nijazow wykorzystywał podatki i dochody rządu, aby upiększać stolicę i podtrzymywać swój kult jednostki, nie dbając o dobro ludności. Po jego śmierci w dwa tysiące szóstym roku władzę przejął jeden z jego wiceprezydentów, Gurbanguly Berdymuchamedow, który podtrzymał kult jednostki, choć w mniejszym stopniu. Zniósł niektóre z najbardziej absurdalnych praw poprzednika, takie jak obowiązek czytania Ruchnamy. Jego początkowe działania wskazywały na możliwą reformę, ale ten promyk nadziei szybko zgasł. Obecny prezydent jedynie zastąpił stary kult jednostki nowym, swoim własnym. Jego wizerunek jest wszechobecny w całym kraju. Według lokalnych źródeł, podczas gdy ludzie zmagali się z głodem, prezydent poświęcał się łowieniu ryb rzucaniu nożami, projektowaniu samochodów, a nawet występom jako D J na imprezach. Jego ulubione hobby, ten rażący kontrast między przepychem przywódcy a biedą ludności, ukazuje prawdziwą naturę reżimu Serdara Berdymuchamedowa, który zamyka szpitale poza stolicą i zmusza chorych do dalekich podróży, by uzyskać pomoc medyczną. Prezydent był głęboko przekonany, że kolor biały przynosi szczęście. W dwa tysiące czternastym roku zarządził, aby wszystkie samochody wysokich urzędników państwowych zostały zastąpione białymi Mercedesami. W kolejnym roku zakazał importu czarnych samochodów, a w dwa tysiące osiemnastym roku oficjalnie ogłosił kolor biały obowiązkowym dla wszystkich pojazdów w kraju. W wyniku tego w stolicy, Aszchabadzie, wszystkie niebiałe samochody zostały skonfiskowane, a ich właściciele ukarani grzywną za nieposłuszeństwo wobec dekretu. Mieszkańcy zostali zmuszeni do przemalowania swoich samochodów na biało lub co najmniej srebrno. W tym samym roku, kiedy biały kolor został oficjalnie uznany za obowiązkowy dla pojazdów, wprowadzono jeszcze bardziej kontrowersyjne prawo – zakaz prowadzenia samochodów przez kobiety. Decyzja ta wywołała międzynarodowe oburzenie i została uznana przez wielu za krok wstecz w kwestii praw kobiet. Społeczność międzynarodowa, w tym organizacje praw człowieka, potępiły decyzję rządu, uznając ją za dyskryminacyjną i naruszającą podstawowe prawa kobiet. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Serdar Berdymuchamedow, syn byłego prezydenta Gurbanguliego Berdymuchamedowa, objął urząd prezydenta. Turkmenistan nie zna wolnych wyborów, a obecny przywódca Serdar zdobył w wyborach wyniki bliskie stu procent, przypominające system panujący w Korei Północnej. Sytuacja dotycząca wolności prasy jest jeszcze bardziej krytyczna i przewyższa nawet Koreę Północną. Dziennikarze są zabronieni na granicy, a liczba wiz wydawanych turystom jest prawie zerowa. Ci, którym uda się uzyskać wizę, są codziennie monitorowani, a ich pobyt ogranicza się wyłącznie do stolicy. Zszokuje cię odkrycie najciemniejszych i najtajniejszych faktów, które media ukrywają. Prostytucja jest ukrytą rzeczywistością w Turkmenistanie. Istnieją doniesienia, że kobiety, często młode, są wywożone do innych krajów, szczególnie na Bliski Wschód i do Rosji, gdzie są zmuszane do pracy w przemyśle seksualnym. Rząd wprowadza surowe przepisy dotyczące higieny osobistej kobiet. Niektóre kobiety zgłaszają, że muszą poddawać się inwazyjnym badaniom medycznym, aby udowodnić dziewictwo przed ślubem i często są zmuszane do małżeństw z starszymi mężczyznami lub wybranymi przez rodziców, często bez ich zgody. Istnieją także doniesienia o prześladowaniach par jednopłciowych, które mogą zostać aresztowane lub skazane na przymusowe terapie. Mężczyznom zabrania się noszenia długich włosów lub brody, aby zachować odpowiedni wygląd zgodnie z normami państwowymi. Rządy Nijazowa wprowadziły wiele dziwacznych zakazów, w tym zakaz publicznego całowania się, baletu i opery, zakaz złotych zębów dla mężczyzn, noszenia krawatów oraz zakaz posiadania psów w stolicy, ponieważ prezydent nie lubił ich zapachu.
Społeczność międzynarodowa uważa Turkmenistan za najbardziej restrykcyjne i dziwaczne państwo na świecie. Mimo ogromnego bogactwa kraju, wynikającego z zasobów gazu ziemnego, znaczna część ludności żyje w biedzie. Turkmenistan jest jednym z największych eksporterów gazu na świecie i zajmuje czwarte miejsce za Rosją, Iranem i Katarem. Jednak mieszkańcy prawie nie korzystają z tego bogactwa. Większość dochodów trafia na projekty państwowe i upiększanie stolicy, podczas gdy standard życia na obszarach wiejskich pozostaje niski. Rząd odmawia dostępu do dokładnych danych gospodarczych i społecznych, co utrudnia poznanie rzeczywistych warunków w kraju. W kraju, gdzie rzeczywistość często wydaje się bardziej dziwaczna niż fikcja, ludzie żyją pod stałym nadzorem i kontrolą. Jednak w tej ciemności pojawiają się historie oporu i nadziei, o ludziach, którzy mimo wszystko nie porzucają swoich marzeń i pragnień. Turkmenistan pozostaje krajem pełnym sprzeczności i tajemnic, który oczekuje na lepszą przyszłość, w której zwyciężą wolność i sprawiedliwość.